Prawda? Ale widzi pani po środku jest taki więcej niż pół, widzi pani?
No.
I ile to będzie? 2/3, 3/4? Jak pani powie, tak będzie.
2/3 chyba.
2/3, dobra. To jest 2/3 1/48 talara. Ile to w przeliczeniu na krajcara, gdzie krajcar jest 60? Ja nie wiem. I oni tego też nie wiedzieli, bo wcale wiedzieć nie musieli. Przypomnijcie sobie Państwo sceny z filmów o dawnych czasach. Scena płacenia. Ktoś komuś daje sakwę z pieniądzem. Ten, co ją zabiera, to ją otwiera i liczy monety? Waży. Pieniądz srebrny, pieniądz złoty. Pieniądz jest wartościowy. Dzisiejszy jest papierowy. To jest papier toaletowy i tyle, on się nie nadaje. To jest wartość umowna. 100 zł dzisiaj, 100 zł 5 lat temu to jest ta sama wartość, bo od umowy da się odejść. A ten pieniądz ma tę samą wartość. Młodzież nie bardzo mnie rozumie. Jeśli chcielibyście zrobić doświadczenie naukowe, żeby poczuć różnicę, pieniądz dziś, pieniądz kiedyś, to jest bardzo łatwa sprawa. Jakbyście w dawnych czasach wzięli talara, ten wielki to jest talar, i go pocięli na kawałki, co nie będzie trudne, to jakbyście poszli do sklepu i poprosili o drobną. I tyle. A spróbujcie dzisiaj wieczorem, jak wrócicie z wycieczki, usiądziecie sobie z rodziną przy kolacji, to szybciutko rodzicom z portfela 5 stów wyciągnijcie i pociachajcie na kawałki. Myślę, że oni wam wytłumaczą różnicę i do końca przyszłego tygodnia przy każdym siadaniu się przypomni. Proszę Państwa, strasznie ciężko się mówi o pieniądzach, zwłaszcza nie swoich. Zapraszam do sypialni, odpoczniemy sobie trochę.